Nie spodziewałem się takiej maszyny, aż miałem ciarki na plecach. Roadshow to pokazy maszyn nie tylko, które stoją na placu, ale możesz wsiąść do każdej, zobaczyć na własnej skórze, dlaczego marka Bobcat jest w czołówce maszyn wybieranych na naszym rynku. Do wyboru masz praktycznie każdy rodzaj dostępnych maszyn do budowlanki. Minikoparki od tych najmniejszych do modeli na ciężkie usługi. Co najciekawsze, pokazano limitowaną edycję najpopularniejszej minikoparki w Polsce, czyli modelu E dziewiętnaście, który wyszedł w nowej grafitowej kolorystyce, jak i dopieszczonemu wnętrzu. Jak Ci się podoba taki fotel? Ręcznie szyty fotel premium, a dodatkowo limit pięćdziesięciu sztuk, to niespotykana okazja. Druga z najciekawszych była ładowarka sterowana zdalnie. To już nie jest mała zabawka, tylko prawdziwy olbrzym, którym z daleka możesz wykonywać prace niebezpieczne, takie jak rozbiórki, wyburzenia, prace na skarpach, czy wszędzie, gdzie jest ryzyko dla operatora. Za zaproszenie dziękuję firmie ASCO, która organizowała ten event, także zapraszam do nich do oddziału w Tychach. Ciężarówka jedzie dalej do kolejnego miasta, a ty napisz, gdzie jeszcze chciałbyś zobaczyć taki pokaz i za sterem której maszyny chciałbyś usiąść. Zostaw ogromne polubienie dla firmy Bobcat, która co roku poszerza grono zadowolonych użytkowników marki.